Dobra, szybkie nagrywanie. Znaczy nie szybkie, ale chcę wam arenkę nagrać, ale muszę się sprężać, bo no jakby zacząłem gierkę, no a nie chcę już zginąć. Przed chwilą miałem fajną gierkę, ale no zlamiłem. Dobra, trudno. Najwyżej podlejemy kogoś lawą. Albo nas, zależy. Co ja piszę? Za daleko idę na 0-0. Kto gra na lunarze? Ja. Znaczy tak naprawdę waypointy są pod tym, pod czym je ustawisz. Zabrałbym sobie szybko 4. A, już myślałem, że mi nie zada. Kurde. Pyk. Pyk. Szybko piąteczka. Idziemy go podlać. Oponenta. Jeszcze sobie zbierzemy 4. I stąd 4 sobie zbierzmy. Żelaza. Jest ten tor? Chyba nie zebrałem. Dobra. Raz, dwa. Raz, dwa. Zabraknie jednego. Gdzieś tutaj chyba była woda. Tam jest, dobra. Naprawdę. Zlamiłem. Ale będziemy mieć za chwilę główkę, więc w sumie to się tak super jakoś nie liczy. Gdzieś tutaj on był. To się przyda. Wow, płyta. Tam jest, no. Pod nami. Będzie lawa, będzie lawa jak nic. Szybko, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze dwa. Jest, dobra. Schodzimy dalej. Przed sekundą widziałem tutaj nick.
Czekaj. Kurde, no. Stracę tylko czas, wykopując się stąd. Specjalnie przygotowałem tego żelazo, żeby typa zabić, a tu mi takie komaniane odwala. Tam jest. Dobra. Tam idziemy. No albo i nie. Teraz go tylko znajdźmy. Hop nie żyje. Ho.
W Premium czeka na Ciebie nowy wymiar słuchania.
Jak nic, gdzieś tu jest cave.
Bez reklam. Wybieraj playlisty i odtwarzaj offline. Słuchaj dowolnych utworów na każdym urządzeniu.
To tak się ze mną chłop bawi.
Nielubiane kawałki możesz słuchać bez ograniczeń.
Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
Także na urządzeniach mobilnych. Premium to zupełnie nowy wymiar słuchania. Zyskaj miesiąc za darmo. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Oho! Chłop ma 0 star, może jeszcze nie ma wszystkiego. On idzie na 0-0, ja go nie dogonię. Nie ma bata, że go dogonię. Dobra, najwyżej stracimy życie. Czekaj, mordo! Ej, stój, stój, zatrzymaj się. Sprawdzaj coś w eku. Nie, dobra, ja sobie odpuszczam. Ja pieprzę. Ale nie, no chłop miał X-raya, przecież to jest prawie niemożliwe, żeby tak się idealnie wkopać.
Dobra, no to znowu będę kretem. Nie chcę już nagranej tej spuszczać. A, no, dobra. Tak na wszelki. Okej. Mi to pasuje. Może nawet tamtego zabijemy, bo ma zero stara, to może nie mieć sharpnessów. Tylko że ja mam tak mało żelaza, że wątpię. A węgla nie mam, no tak. Węgiel jest tam. Żeby mieć seta, mieć sharpness i to wszystko, bez tych oszczędnych rzeczy, no to trzeba mieć stack żelaza. Przynajmniej. No to miłego kopania. Będziemy tak długo kretem. Jeszcze nie mamy żadnej główki leczenia, a mamy tak mało. Dobra. No to chwilę sobie pozbieramy. Makro zadziałało, znaczy co? Ja nic nie mówiłem. Ty, ja mam pytanie, jest włączony handcam? Nie, dobra, już macie. Proszę. Tylko, o, zadziałało. No i pięknie. Mamy już 23. Mamy 4 diaksów. Proszę, żeby mi nie zginął. Bardzo ładnie proszę. Szczerze, gdybym miał o jeden więcej, moglibyśmy grać na enchant, ale wątpię, że znajdziemy. Mam jedną linię HP, jak jakoś z tym rozwalę. Z tyloma HP to ja jestem przekoksem. Co teraz idzie? Aha. W ogóle nie to, co chciałem. A, ja wiem czemu. Teraz będzie działało. 41, jeszcze trochę. Tyn, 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 tyn.
Dobra, mamy 28, tyle wystarczy. A jeszcze dwa zbiorę. To będzie na przepalania mniej więcej. I pierwszy padł. Szkoda, że tamten typ mi uciekł. Gdyby nie uciekał, tylko by mnie podlewał lawą, to bym miał jedną główkę. Szczerze mówiąc, złoto. Proszę, 4 jakieś. Znaczy 8 tak na... Oho! Dziękuję. No, czy dziękuję za takie złoże. No jest. Mam 10. Czy ja słyszałem, że ktoś się kopie? Chyba słyszałem, że ktoś się kopie. Dobra, sobie zróbmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na 5. Na 4. I tutaj tak, dobra. Idealnie. Znaczy, no trochę idealnie. Ty, bo ja nie zrobiłem... Daj to. I to. XD. To już wiem, czemu nie miałem nic. Praktycznie. Teraz możemy sobie zrobić seta. Jak wszystko się przepala, to można zrobić mieczyki. Bo mi się łapy trzęsą. 3. Dobra. Przepięknie. Ty, to nam nie starczy. Co nie? No. Zabrakło mi. I to nawet dużo. Okej.
Przepięknie. Przydałoby się więcej. Ale wystarczy w sumie. Póki co. Może kogoś zdropujemy. To wtedy weźmiemy jego itemy. I to jest jedna z ważniejszych naszych rzeczy. No i już możemy iść do góry. Najgorsze jest to, że się wkopałem tak blisko 0-0, że to hit. Tylko 200 kratek. Podjedzmy sobie trochę żarcia i zjedzmy na wszelki gapa. Jesteśmy blisko 0-0. Nie, tam 5 serc ta regeneracja daje. Mocna jest. Oprócz tego, że jest wolniejsza, to jest chyba nawet ile... Nie, nie jest chyba lepsza od główki. Ale i tak, jest w połowie taka jak główka. Albo trochę nawet i jakaś jedna, albo i nawet 2/3. Coś takiego. Aha, na pustyni. Trzeba bezpiecznie się wykopywać. Nie. O, S. Ograne na mózg. Patrzcie, na strzałę. Albo na dwa. No na dwa. Dobra, to można wyrzucić. Tym się podsadzamy póki co. Co można tutaj trzymać? Łopatę? Nie wiem czemu, ale tak sobie łopatę. Szkoda, że mam słaby drop tych jabłek. Bo dużo one dają. Oczyśćmy z niepotrzebnych rzeczy ekwipunek. Jeszcze to. Nie! Kurde. To można wyrzucić, to można wyrzucić. To można wyrzucić, tyle. Reszta może się jeszcze nam przydać. No, oprócz może tego. Dawaj tam mi więcej jabłek. Jedno jabłko z drzewa, ale bieda.
No i to się rozumie. Chyba nawet 6 mi dropło z jednego. Chłop ma 3 stary. Chłop jest głupi. No, ja jestem głupi. No w sumie on ma 3 stary, on ma więcej itemów niż ja. No i... Ale nawet dobra gierka była. Dobra, elo widzowie.